Jesteś, bo jesteś moją matką.
No tak. Dobra, F dajemy. Ready, steady, go.
Dałem point earn, points earned i...
Tak, te pointy to, to jest kupno chyba tych, tych, tych kart, czy jakichś perków.
Czekajcie, bo mi...
Teraz następną odpala mapę, no.
Wiesz co? Yy, gra mi chyba? Mam dźwięki.
Hmm?
O, jest, dobra, jest. Corruption cards.
Pokazywało pewnie coś. Biorę ammo.
Opuszczona kopalnia.
A muszę wybrać
O.
Ja mam problematyczne karty, muszę wybrać.
coś.
Jedną.
No to wybieraj.
Zamglenie, w pobliżu pojawia się nienaturalna mgła.
Dobra.
Ukończ poziom bez płoszenia ptaków.
Nie, to to mgłę daj.
Jakiś dzicy zarażeni.
Nie, mgłę tam daj.
Mgłę.
No.
Dobra.
Ja mam tysiąc trzysta z tych pieniędzy, nie? Ichniejszych. Za coś kupimy. Czy shotguna nie zamienię.
Nie miałem tego U M P, kurde, mega jest zajebiste.
A ile masz kasy?
A, kasy.
Masz tylko po, po pra prawej stronie takie żółte.
A gdzie jest sklep? Gdzie jest sklep?
Żółte takiego.
Nie, a te problematyczne karty są ten, utrudniające,
O, sklep.
A, locked, waiting for team.
tak?
Tak. E, tak, bo, bo to nie możemy kupić, dopóki Mir nie, nie wybierze.
A, no sorka już.
Tak.
Dzięki, Mir.
Tak, bo są, są pozytywne karty i takie, wiesz, negatywne, nie? Są modyfikatory, nie?
Już niestety.
A, jest D L S S, tak się zastanawiałem, widziałem, że właśnie coś takiego jest odpalone.
M cztery jest.
My husband Ben hasn't been feeling right, so get what you need and be on your way.
Ale musiałbym wywalić strzelbę.
I remember them saying it would clear up by spring.
Mm. Nie wiem.
Yeah, but we should get tested anyway. My Ben wanted none of that.
Jakiś mołotow.
I can't trust those government types.
Bierz mołotowa. Aha, jeszcze mogę coś na lewo.
Isn't that right, honey? That's why we decided to leave and go stay with my sister.
Dobra.
A, na lewo mogę mieć co?
Traffic's been something fierce, though, but we make do, don't we, sugar?
Torba na amunicję, paralizator, zestaw narzędzi. O, biorę.
O, mam, o, mam tysiąc gówna, co mogę wziąć?
Better than nothing, right?
Ło, mogę wziąć attachment do, do swojej tej.
Tak, można, do, są dodatki też, no. Ja kupuję bandaż,
Zestaw narzędzi. Można wziąć zestaw narzędzi.
Ja wziąłem.
defibrylator, first aida.
No i kto to, kto to wyrzucił?
There's a lot of good stuff in here.
Razor
Maybe
A, first aidy więcej
wire,
I should stay and
leczą.
ammo pouch, dobra, wezmę.
guard it. Yeah.
Thanks for buying.
Amunicję wezmę.
Dobra, ja apteczkę wziąłem.
Ej, tu kolimator leży jakby co.
Stun gun, toolkit.
I'll be taking that.
Tutaj
I bandaże też jakieś ktoś wyrzucił.
Do band bandaże rzuciłem, weźcie sobie, nie?
Mm-hmm.
Ja już mam apteczkę, kupiłem.
Dobra, ja ready.
apteczka jest.
A, a tu nie ma.
<clears throat>
Dobra, nie będę się leczył szkolami. Gotowi?
Okej, to ja... Czekaj, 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 to ja te bandaże podniosę, uleczę się.
Tak, okej.
Dobra, co mamy zrobić? Dostań się do kościoła. Okay.
Shopping time.
Ej, oddawaj to.
Cool.
<laughs> Zabrali mi to.
Już?
Idziemy?
Rura.
Ty, nie mogę się... Kto zabrał apteczkę?
Move out, people. Come back and see us real
Ja.
Ja.
soon.
Dobra, dobra.
Wszyscy zabrali zajebali apteczki.
O, ciemno tu jest.
Mamy gdzie bandaże. Eee...
I tą mgłę wybrałeś, tak? Nienaturalną.
A.
Ja wziąłem jakieś wyzwanie.
No tu apteczka leży.
Ding ding, we got a winner!
Weź tę apteczkę. Co to jest?
Gdzie ona jest? A, biorę ją. Czekaj.
Aim speed. A, ja to mogę kupić.
A, jeszcze.
Mgła jest do, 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 kurde, ale jak?
Fajnie w temacie.
Faktycznie, no.
What did I ever do to you?
Trying to get yourself killed?
The hell, Mom?
O, jest na górze.
Cover me. Reload.
Ten Louis.
O Jezu, kurwa.
Zdjąłem go, zdjąłem go. Toolkit tu jest, jak ktoś nie ma.
Get over here!
Dobra.
A co ja mam pod trójką?
Need that.
C cztery. O. A pod piątką? Toolkit.
This way.
A, użyłem go właśnie.
Come on, kid. Watch your aim.
First aid. Firecracker. A, to ja mam...
A ucieknij, ale jest też, ma, mamy tą misję, że bez ptaków. Ucieknij bez wprowadzania niebezpieczeństwa.
Ty, ja mam, ja mam wabik. Ty, to dobre. Patrz, lecą, widzisz?
Ruchom low.
Tak, jak zobaczycie ptaki, to omijajcie je, bo one swoją hordę.
Ta, ta, lisu, biegnij w ptaki.
Taką lawetę.
Super shotgun jakiś jest.
Road ahead's been blocked since the collapse.
Firepower.
Mine now.
You'll have to find a way through.
Najlepszy.
Teraz skrzynię osłaniajcie. Uuu. K czterdzieści siedem.
A K czterdzieści siedem. I Uzi.
E, a co stąd to? Czekajcie, a... Co ja tu mogę zrobić?
Oh yeah!
Drut kolczasty rozwinął?
Gotta be something around here.
Dobra, odpalam.
To
Idziemy. Ja biorę prawą stronę, patrzcie na lewo.
Kurwa jest duże.
O, wiem.
Need to reload.
That'll wake 'em up.
Leży.
Come on, man, that shit hurts!
To kurwa mgła. Ja nic nie widać, bo jak
Get back!
I coś spadło tu na dół. O,
Tu przyjdzie. Chodzimy.
nie spadło.
Trzeba tu wejść.
Go, go, go.
Swords!
Now there's something you don't see every day.
O kurwa, dużo idzie.
O, jest góry.
Co to kurwa jest?
Dwóch jest. Chodź tu.
O kurwa.
Fuck shot me!
Mind your ass.
You know what I miss the most? Hanging with my brothers in our P Js.
Się wbijam, wbijam, wbijam.
Eating cereal and watching cartoons on a Saturday morning.
Nasz też, chodź.
Tread softly and keep your eyes I've had a number of
Ja spadłem.
Lecę, lecę, lecę,
strange reports from the area.
Gotta admit, that sounds pretty good.
We always wanted to be one of those teams, you know?
Nie, wchodzimy na dół.
Bad guys, monsters, solving mysteries. But now the monsters are real. There's a lot more guns and killing than I imagined. Plus, the only mystery is will we survive till morning.
Way to kill a mood, kiddo.
Ty, nas goni, nie? Ziemniaczek. Znaczy
Ty goni, no to dawaj.
And it never runs out of bullets.
Ja mam
Tak.
Ja mam.
Weź się, otwórz, otwórz drzwi szybko.
Gdzie, gdzie są?
Tu, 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 tu.
Dobra, idę.
Ugh, careless.
Otworzone. Jakieś miedziaczki.
To jest kasa. O, dobrze. Sporo. I amunicja jest. I M cztery y, y, fioletowe.
Uuu, nie biorę go.
No, jeszcze.
Nice!
Nie ma. I, a, o, jest ten, healing.
Need this.
Mir, weź się podlecz. Policzę się, bo są tylko trzy użycia healingów, nie? Tak do pełna nie daje. Chodźcie, lecimy.
Koszt czterysta miedziaków. Ile ja mam miedziaków? czterysta dwadzieścia pięć, nie chcę już. Dobra, nie.
What the hell?
Oh, shit! Sorry!
Lecimy do, do kościoła.
Always loved a stroll in the woods.
Let's go, let's go, let's go.
Reminds me of my teens.
Dwie, dwa przejścia, lewo, prawo, gdzie idziemy?
Minus Johnny Mayberry and a purloined bottle of my
Prawo.
Prawo?
Prawo.
pa's
Kurwa!
O kurwa.
best loosen that boy's inhibition.
Chodźcie na prawo.
Ała.
Ale mi wyjebało.
Sorry.
Ain't nothing like a preacher's son unwound, if you know what I'm saying.
Now that was funny.
Coś tu, coś tu gadają cały czas.
Mam!
Tu mam słyszałem. Trójak.
Cover me.
Okej, wziąłem go. Kolejne, na prawo, chodźcie, chodźcie w prawo idźmy.
Yes, one major league badass here.
To jest śmiedziaki.
Mm-hmm.
Ja, amunicja.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie na lewo.
No, wszyscy poszli na lewo. Idę na prawo.
O kurde.
Dobra, idziemy.
To jest go, musimy iść. Tu jest.
Przed nami duże.
Shotgun. To on. Chodźcie prawo, prawo cały czas. Nie rozbiegajmy się.
Otwieram skrzynię.
Bandaże tu są.
Już idzie.
Ramionko, ramionko.
Tu skrzyneczkę z bandażami jakby to. Aha, dobra.
Reloading.
Kurde, dawajcie go. Ale pluje, no. Nie, nie możemy
Ramionko.
No, plujacz, ramionko, wybuchacz, no.
Ramionko. A ramionko.
Ty tam... A, dobra, bandaż
Ja pod...
Nie, a właśnie musimy, musimy dać jakieś hasła, tak?
zostawię.
No.
Ramionko, wybuchasz, tak, gruba.
Plujacz. O kurde, za...
Going in.
jestem, jestem... Okej, idziecie. Jest, jest stateczka. Bardziej silnie.
Amo.
I'll take this.
Do tego, do erki.
Mine now.
Dobra, nice.
Yeah!
Co to za dźwięki? Tu jest ten!
Sleeper!
Creeper. Uważajcie na niego.
Zabicie?
Nie. Nie wiem, co on robi.
You hear that?
Obudził się.
To jest.
Creeper, on się budzi. Eee, jak się przy... chyba jest głośno, bo... Ale mnie wala mocno. Nie wiem, czy dobrze idę?
What are you doing all the way back there?
Dobrze idę.
No, no trzeba to.
Patrz.
Grubas.
Hey! Watch where you're shooting! Sorry! Just like the fourth of July!
Cmentarz. Jesteśmy blisko. Widzę kościół. O, tu będzie zombiaków.
Kurde.
There. Sure we could all do with taking a load off.
Opening the safe door. Okej.
When you safe room will call a hall?
Tak. Tak, tak. Otwieram.
Ale możemy co, wejść i...
No zobaczymy, czy będę mógł.
Cool.
Wchodzimy do środka. Szybko, szybko. Yy,
Do środka, do środka, do środka.
możemy ten, yy, fortyfikację zrobić.
Damn it!
Weźcie, róbcie fortyfikację.
Drewniane płyty muszę.
No tu są, tu są.
Na środku są.
Drewno, gdzie drewno?
Na środku.
Oh, sorry!
Dobra, jedna osoba, ja będę robił.
My bad.
Osłaniajcie. O kurde, wchodzą mi, wchodzą mi.
Ja też robię.
Tu, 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 chłopaki.
Duży się.
Ja, my musimy to zrobić, to jest zadanie, nie?
Rączka.
Dajcie sobie wodę no.
Dobra, mamy jedno, dwa mamy.
Almost out!
Jest jeszcze.
Woo! Let's go.
Nice.
Kurde. Ej, naprawdę tak się dobrze, dawno nie pamiętam, że się tak dobrze bawił online, naprawdę.
Dobre to jest, nie? Fajne. Fajne, fajna zanka. Lepsze niż te zombie Call of Duty.
No strasznie lepsze, jeszcze taką laską gram, że kurde, stary.
<laughs> Pieniądze lecą.
Taką laską miałem. Szok.
Ready.
Ale